Cześć! Dzisiaj przedstawię zestaw kolacyjny w wersji pięćset, czterysta i trzysta kilokalorii. Teraz omówię zestaw pięćset kilokalorii. osiemdziesiąt gramów bułki żytniej, pięćdziesiąt gramów pomidora, czyli trochę mniej niż pół pomidora, łyżeczka masła cztery gramy, plasterek sera żółtego dwadzieścia gramów, sto dziesięć gramów śliwek, czyli tutaj dwie śliwki, sześćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego typu greckiego, czyli jedną trzecią szklanki oraz piętnaście gramów migdałów. Teraz przedstawię zestaw kolacyjny w wersji czterysta kilokalorii. czterdzieści gramów bułki żytniej, czyli pół bułki, dwa gramy masła, czyli łyżeczka masła, pół plasterka sera żółtego dziesięć gramów, sześćdziesiąt gramów pomidora, czyli około pół pomidora, piętnaście gramów migdałów, sto sześćdziesiąt pięć gramów śliwek, czyli w tym wypadku są to trzy śliwki, oraz około trochę więcej niż jedną trzecią szklanki jogurtu naturalnego typu greckiego, siedemdziesiąt gramów. Teraz przedstawię zestaw kolacyjny w wersji trzysta kilokalorii. czterdzieści gramów bułki żytniej, czyli pół bułki, łyżeczka masła dwa gramy, pół plasterka sera żółtego dziesięć gramów, sześćdziesiąt gramów pomidora, czyli tak około pół pomidora, sto dziesięć gramów śliwek, czyli w tym wypadku dwie śliwki, dziesięć gramów migdałów oraz pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego typu greckiego, czyli około jednej czwartej szklanki.
Migdały dostarczają białka, błonnika, magnezu, witaminy E. Zawierają nienasycone kwasy tłuszczowe, które przeciwdziałają miażdżycy i chorobom serca. Masło zawiera rozpuszczalne w tłuszczach witaminy A, D i E. Pomidory są źródłem potasu, likopenu oraz zawierają witaminę C. Pieczywo dostarcza sporo błonnika oraz witamin z grupy B. Śliwki zawierają błonnik pokarmowy, witaminę C, miedź i potas. Błonnik pokarmowy poprawia funkcjonowanie układu pokarmowego i zapobiega zaparciom. Witamina C poprawia odporność organizmu, wzmacnia także ściany naczyń krwionośnych i bierze udział w profilaktyce chorób układu krążenia. Potas jest odpowiedzialny za utrzymanie równowagi wodno-elektrolitowej i prawidłowe skurcze mięśni. Ser żółty zawiera białko i wapń. Wapń wpływa na mocne kości i zęby oraz zapobiega osteoporozie w przyszłości. Jogurt naturalny zawiera pełnowartościowe białko, łatwo przyswajalny wapń, witaminy z grupy B, które pozytywnie wpływają na pracę układu nerwowego. Obecna w jogurcie witamina B dwanaście bierze udział w wytwarzaniu krwinek czerwonych i tym samym zapobiega niedokrwistości. Jogurt zawiera także bakterie kwasu mlekowego, które wpływają korzystnie na układ pokarmowy. Dziękuję za uwagę, cześć!